Cała opowieść J K. Rowling o Harrym Potterze zostawia fanom bardzo dużo miejsca na interpretację, mimo że autorka stara się wszystko dokładnie dokończać. Jej strona internetowa Pottermore pomogła wyjaśnić niektóre z nierozstrzygniętych pytań dotyczące tego, co wydarzyło się w trakcie i po kadencji Harry'ego w Hogwarcie. Mimo to fani spędzali niezliczone godziny zastanawiając się nad książkami, serią filmów i wymyślili całkiem urzekające teorie na temat świata i czarodziejstwa. Niektóre z nich były tak dobre, że zrobiły wrażenie na samej pisarce. Teraz rzućmy razem okiem na niektóre z tych teorii i dowiedzmy się, czy jesteśmy zagorzałymi fanami, czy może po prostu zanurzamy się powierzchownie w sagi. Ale mimo wszystko obiecuję wam, że te teorie zmienią nasze postrzeganie. Ja nazywam się Kuchcik i zapraszam do oglądania. To chyba jedno z największych pytań bez odpowiedzi w serii, dlaczego czarodzieje muszą ukrywać swoje moce przed Mugolami, a skoro są tak potężni, to dlaczego nie rządzą światem? Jeśli historia czegoś nas nauczyła, to tego, że zazwyczaj ci, którzy dysponują większą siłą ognia i wiedzą, wygrywają w każdym pojedynku. Jednak ktoś wpadł na inny pomysł i dał ciekawe alternatywne wyjaśnienie. Pod koniec Czary Ognia okazuje się, że Ministerstwo Magii musi porozmawiać z premierem Wielkiej Brytanii o sprowadzeniu smoka do kraju. Oznacza to, że minister magii podlega brytyjskiemu premierowi i musi mieć jego zgodę w sprawach tego rodzaju. Ponadto dzisiejsi czarodzieje wydają się być znacznie mniej potężni w porównaniu ze starożytnymi czarodziejami, takimi jak Merlin, Peverllowie i założyciele Hogwartu. Być może Mugole odnieśli więcej sukcesów w swoich procesach i inkwizycjach, niż nam się początkowo wydawało. W serii o Harrym Potterze pojawiło się wiele barwnych postaci, ale żadna nie była tak znana jak Rita Skeeter, nieustraszona dziennikarka, która nie cofnie się przed niczym, by zdobyć sensację w Proroku Codziennym. Podczas gdy jej etyka pracy była często wątpliwa, w jej prozie było coś, co sprawiło, że wielu fanów zastanawiało się, czy J K. Rowling mogła zaprojektować postać tak, aby przypominała samą siebie. W końcu Rowling jest także pisarką, która również szczegółowo opisywała niemugolski świat, który dla czytelników wydaje się realny, prawdziwy. Jeden teoretyk poszedł o krok dalej i zasugerował, że Rowling tak naprawdę jest Ritą Skeeter w prawdziwym życiu i ujawnia wszystkie te dobrze udokumentowane szczegóły dotyczące świata czarodziejów, nam ludziom, bez wiedzy na temat magii, jako sposób zemsty na tych, którzy unikali ją z drugiej strony. Skeeter była niezarejestrowanym animagiem, czyli była w stanie dowolnie zmieniać się w zwierzęta. Poza tym był taki czas, kiedy została schwytana przez Hermionę pod postacią żuka animaga i szantażowana do zmiany stylu raportowania w zamian za milczenie wiedźmy o jej statusie. Ponieważ Rowling nie ma problemu z używaniem tajnych pseudonimów, być może nazwała swoje historie fikcją, aby miały one szansę na publikację i dotarcie do dużej liczby odbiorców. Jednym z procesów, który nigdy w pełni nie został wyjaśniony w serii o Harrym Potterze, jest tworzenie horkruksów. Lord Voldemort był w stanie stać się łupem tych małych obrońców życia w pewnym momencie swoich młodszych lat, ale wydawał się być jedynym, który kiedykolwiek miał jakieś zapasowe dusze do stracenia. Sama J K. Rowling niejasno mówi o tym, jak są one tworzone, chociaż kiedyś powiedziała, że próby były prawdopodobnie śmiertelne dla większości czarodziejów, ponieważ są tak skomplikowane jak rozszczepienie atomu. Na podstawie reakcji niektórych ludzi musimy wywnioskować, że był to również dość rażący proces, w którym być może w jakiś sposób jest zaangażowany kanibalizm.
Chodzi o to, że zarówno kanibalizm, jak i tworzenie horkruksów polegają na kradzieży siły życiowej. W celu wchłonięcia innej więc Voldemort być może po prostu ukradł ludziom esencję, aby oderwać kawałek siebie na później. Jak ujawniono, Nagini zanim została zwierzakiem i horkruksem Voldemorta, była tak naprawdę zmiennokształtnym Maledictusem, który miał ludzką postać żeńską. Voldemort mógł zabić kawałek Nagini, który był człowiekiem, i zamiast tego zamienić go na kawałek własnej duszy. Kiedy profesor Trelawney wypowiedziała swoje proroctwo o losie Voldemorta i Harry'ego Pottera, powiedziała: albo musi umrzeć z ręki drugiego, bo żaden nie może żyć, gdy drugi przeżyje. Większość fanów skupia się na drugiej części przepowiedni, rozumiejąc, że oznacza to, że jeden z nich musi w końcu zabić drugiego. Ale pierwsza część proroctwa nasuwa interesujące pytanie. Jeśli zarówno Harry, jak i Voldemort muszą zginąć z rąk siebie nawzajem, a Voldemort nie żyje, czy to oznacza, że Harry jest teraz skazany na niechciane życie w nieśmiertelności? A co z tą całą sceną, w której Harry umiera, a potem wraca do życia? Kiedy Voldemort użył swojej klątwy zabijającej, tak naprawdę zabił własnego Horcruxa? Niezamierzony fragment jego duszy, który był w umyśle Harry'ego. Nieśmiertelność doda kolejny ciężar do i tak już ciężkiego obciążenia Harry'ego i nigdy nie będzie on w stanie połączyć się ze swoimi zmarłymi bliskimi. Dodaje również drugi obciążony wymiar jego pseudonimowi Chłopiec, który przeżył. W Insygniach Śmierci słyszymy historię, opowieść o trzech braciach, skoncentrowaną na micie rodzeństwa Peverell. W opowieści każdy z trzech magicznych braci próbuje na różne sposoby oszukać należną mu śmierć. Wielu fanów porównywało każdego z trzech braci do historii Voldemorta, Snape'a i Harry'ego. Voldemort przypomina historię najstarszego brata, który wierzy, że może pokonać śmierć za pomocą potężnej magicznej mocy, ale ostatecznie zawodzi z powodu własnej pychy. Snape reprezentuje środkowego brata, którego pożera smutek z powodu utraconej miłości. Lily Potter. Wreszcie najmłodszy brat opisuje Harry'ego, któremu udaje się na długi czas ukrywać przed śmiercią, zanim dobrowolnie pójdzie z nią i pogodzi się z tym, że umiera. Pod wieloma względami Dumbledora można postrzegać jako reprezentującego śmierć z bajki. W pewnym momencie posiadał wszystkie trzy insygnie śmierci. Dał Harry'emu pelerynę niewidkę, najmłodszego brata Peverella. Był przynajmniej częściowo odpowiedzialny za upadek zarówno Voldemorta, jak i za Snape'a. Jest postacią, która wita Harry'ego, kiedy umiera. Idzie do stacji King's Cross. Chociaż prawdopodobnie nigdy nie uzyskamy faktycznego potwierdzenia teorii. Sama Rowling posunęła się do stwierdzenia, że jest to jej ulubiona teoria wszechczasów i że to piękna teoria i pasuje. Kobieta mogła dostać wiele krytyki za swoje historie, ale pani profesor w rzeczywistości była na celowniku przez swoje proroctwa. Na przykład ponownie przeczytanie tego, co przewidziała w Harrym Potterze i więzieniu Azkabanu. Mówi o tym, że przewidziała śmierć Dumbledora na długo przed tym, jak to się stało, ponieważ odmówiła miejsca na świątecznym obiedzie, mówiąc: jeśli dołączę do stołu, my będziemy trzynaści. Nic nie może być bardziej niefortunne. Nigdy nie zapominaj, że kiedy trzynastu zje razem, to ci, co pierwsi wstaną, jako pierwsi umrą.
Kiedy Peter Pettigrew ukrywał się pod postacią parszywka szczura Nora, przy stole było trzynaście osób, a Dumbledore był pierwszym, który wstał. Tymczasem mogła się nie mylić tak bardzo w Harrym Potterze i Czarze Ognia, kiedy wyczuła, że Harry urodził się w środku zimy. Jasne, Harry był lipcowym dzieckiem, ale wtedy nie wiedzieliśmy, że kawałek Voldemorta wciąż był w nim osadzony, a jego urodziny akurat wypadały trzydziestego pierwszego grudnia. To wszystko mogło wynikać z faktu, że jej zmysł był tak silny, że zamiast wyboru daty urodzinowego Harry'ego wybierała datę urodzin Voldemorta. Biorąc pod uwagę te wszystkie inne sytuacje, w których miała rację ze swoimi wróżbami, wygląda na to, że pani Sybil nie powinna być takim pośmiewiskiem. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie znać, która teoria Wam się najbardziej podobała oraz czy chcielibyście drugą część. Jeśli tak, to się biorę do roboty. Słyszymy się w następnym materiale lub też na live. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.